Nowa deska rozdzielcza, miejsce na radio i głośnik. Łatwo dostępne przyciski włączników. Wśród nich włącznik dmuchawy powietrza. Dmuchawa znajduje się w bagażniku i tłoczy tylko zimne powietrze. Sterowanie gorącym powietrzem znajduje się tam, gdzie kiedyś cięgło rozrusznika, bowiem rozrusznik uruchamiany jest kluczykiem. Spryskiwacz szyb elektryczny, włączany dźwignią wycieraczek. Facelifting ma nowe plastikowe zderzaki i nowe listwy boczne. W tylnym zderzaku wbudowane światło cofania i światło przeciwmgielne. Zabezpieczenie antykorozyjne metodą kataforezy. Zdaniem producenta prawie dwukrotnie wydłuży to żywotność karoserii. Egzemplarze facelifting będą sukcesywnie trafiały na rynek w miarę wzrostu produkcji nowych elementów, które wszystkie zaprojektowano i produkuje się w Polsce. Modernizacji tym razem dokonano bez tak zwanego wsadu dewizowego. Facelifting w pełnej wersji ma być dostępny w przyszłym roku. Ale nowy maluch, wprawdzie bardzo zubożony, pojawił się już na warszawskiej giełdzie samochodowej.